Wniosek wójta. Witam wójta, radnych, strażaków. Sesja jest prawomocna na piętnastu radnych obecnych, piętnastu. Proponowany porządek dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie przedstawienia porządku sesji. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody y, dokonania zamiany nieruchomości pomiędzy gminą Choczewo a Skarbem Państwa, Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe Nadleśnictwa Choczewo. Punkt trzeci. Zakończenie sesji. Czy są jakieś uwagi do dzisiejszego porządku? Nie widzę. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody dokonania zmiany nieruchomości pomiędzy gminą Choczewo a Skarbem Państwa, Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe Nadleśnictwa Choczewo. Proszę, panie wnioskodawco.
Szanowni Państwo, yy, razem ze strażakami, nie tylko ja, ale i poprze- nawet wójt Bielennik, wójt Michałowski i teraz wójt Gębka, yy, szukaliśmy zawsze możliwości zamiany yy, i pozyskania tego, tych garaży i tej działki na terenie gminy, na terenie wsi Choczewo. W końcu udało się to sfinalizować. Yy, czyli Lasy Państwowe wyraziły zgodę, przygotowaliśmy działki, które dają, nadają się tylko pod zalesienie. Są to działki właściwie na obrzeżach lasów, yy, które oczywiście nadleśnictwo zgodziło się przyjąć i zgodziło się yy, zalesić. Wiele z tych działek nawet nie da się zalesić, bo tam są torfy, bagna czy, czy, czy inne nieużytki, które praktycznie występuje, tylko występują trawne, ewentualnie jakieś krzewiki, a po prostu drzewa tam nie urosną. Ponieważ od iluś tygodni walczymy, wcześniej Rada jeszcze w poprzedniej kadencji wyraziła chęć zamiany. Teraz jakby niektórzy radni yy, uważają, że tamte działki przedstawiają wielką wartość. Chcę powiedzieć, że od dwa tysiące jedenastego roku gmina sprzedaje nieruchomości za kilkadziesiąt tysięcy rocznie. Jedna działka w Lubiatowie na, na skrzyżowaniu poszła za niecałe dwieście tysięcy i to była tylko ta jedyna działka. Reszta jest sprzedawana na przyłączenia, powiększenia, na sąsiedzkie. Praktycznie nic nie udaje się nam sprzedać. Jeżeli mówimy o torfach, o innych rzeczach, to trzeba sobie zdawać sprawę, że dla gminy jako działki budowlane nie przedstawiają żadnego znaczenia, bo one są pod zalesienia, to jest raz, a dwa, nikt tam nie kupi. Kiedyś jak w poprzedniej kadencji, czyli dwie kadencje wstecz jeszcze za ostatniej kadencji pana Michałowskiego, Podjęto decyzję, a myśmy, yy, myśmy to uchwalili, żeby Stilo nie dawa-, zmienić plan i żeby tam nie można było wydawać warunków zabudowy dla te, z jednego powodu. Tam są torfy, tam nie wjedzie wóz asenizacyjny, tam y, nie da się zbudować tam żadnej dzielnicy, nawet domków letniskowych. Wcześniej jeszcze warszawiacy, łodziacy, katowiczanie, nie wiedząc co tam jest, a y, łakli niskiej ceny, bo kupowali to bardzo tanio, po dwa, po pięć, po trzy złote, kupowali tam tereny. Dzisiaj wystawiają te tereny po dwanaście, piętnaście, może nawet i po dwa tysiące złotych za metr. Nie ma to znaczenia. Tylko trzeba spojrzeć, czy to się sprzedaje. W dwa tysiące jedenastym groszono nam procesami innymi, jak żeśmy to uchwalili. No dzisiaj nie mamy ani jednego procesu. Po prostu widocznie zorientowali się, że tam się naprawdę nie da. Po zimie można pojechać, te przyczepy, które tam są, czy inna forma tam zabudowy takiej tymczasowej, topią się, przekręcają. Praktycznie od nowa muszą to ustawiać, tak jak to na torfach. Ja rozumiem, że radni, a szczególnie tutaj szef komisji, pan Kozłowski, uważa, że to jest, no nie, ja mówię wy, ale mówię tutaj jako reprezentant, bo najwięcej mówi akurat radny, radny yy, Detlaf może najmniej, ale w waszym imieniu, yy, że to przedstawia wartość około trzech milionów złotych, to lepiej to sprzedać i wybudować nowe. Ja proponuję, żebyście zrobili zrzutę i to kupili. Yy, po prostu, gdyby to był taki super biznes, to myślę, że nie tylko ja, ale już pan Michałowski, bo w dwa tysiące dziesiątym sprzedano gruntów na terenie gminy za trzy i pół miliona. Potem nastąpiła recesja, jak pamiętacie, już się nic nie sprzedawało. Szał na zakupy mieszkań czy działek minął. Lasy Państwowe, które w końcu wyraziły zgodę, mają procedury. Według tych procedur nie można mówić, to zmieńcie procedury, te procedury są nieważne. Nie można mówić, że te procedury są do bani. One są jedyne realne. I według tych procedur został stworzony praktycznie trzy oferaty szacunkowe. Pierwszy oferat szacunkowy wykazał dwa miliony dwieście tysięcy e, wartość działki nadleśnictwa. I jak żeśmy czytali ten oferat, yy, operat, przepraszam, szacunkowy, to żeśmy się zorientowali, że pan, który go robił, pan Nowak z Sasina, bo wybiera się tych wszystkich fachowców w drodze przetargu albo zapytania ofertowego, wygrała firma z Redy, on został, ten pan nie orientował się, co na tej danej działce jest pasywem, co aktywem i wycenił między innymi likwidację stacji benzynowej jako aktywa, yy, wycenił garaże, które jak ktoś tam był, to widział, że się walą.
I zakwestionował tę tą wycenę właśnie w związku z tymi błędami Lasy Państwowe i gmina Choczewo. Drugi refera, oferat, operat, przepraszam, już był bardziej realny i tamten się skończył, ponieważ, ponieważ terminy minęły, nie było planu na zalesienie, także on się skończył. Trzeci operat wygrała pani i on, tamten był na milion trzysta z groszem, potem jak w związku z tymi zalesieniami trochę spadło na milion dwieście z groszem. W każdym bądź razie y, nasz był wyższy, lasów niższy o kilkaset tysięcy, o dwieście. Między jednostkami państwowymi i w tamtym momencie jest zamiana możliwa. Dogadaliśmy się, że dla rozwoju tutaj naszej gminy i poprawienia warunków na Dolnym Choczewie niektóre drogi były lasów, niektóre były wspólne. Przejęliśmy drogi tutaj i na Sasinie, żeby, żeby to już było gminne i żebyśmy o to mogli dbać, czy później jakbyśmy mieli tam na Dolnym Choczewie do, dołożyć kanalizację czy inne rzeczy, żeby tam ludzie chcieli kupować działki, to, to, to żeśmy się zgodzili na to, żeby dołożyć te drogi i żeby zrobić jakiś tam porządek. Zresztą od dawna rozmawiamy o tym, że w wielu miejscach jest bałagan, bo na przykład w Sasinie nie można było dojechać, bo tam właściwie dwie drogi były lasów państwowych i tylko dwie. Także powoli będziemy to porządkowali, oczywiście za zgodą Rady, żeby tam, gdzie, gdzie to przeszkadza w rozwoju gminy, żeby te drogi przejmować. I doszliśmy w końcu do konsensusu. Prawo mówi o tak, że, które nie my ustalamy, że lasy wybier- wybierają rzeczoznawcę, gmina y, zleca i właściwie jest to operat wspólny. Y, rzeczoznawca jest niezależny, czyli nie jest połączony z gminą Choczewo ani z lasami. Niektórzy y, z radnych, znaczy tutaj od, od pana, od pana od Jurka Detlaffa, mówią, że nie, że to my powinniśmy zrobić dodatkowy operat. To nic kompletnie nie daje, ponieważ bez względu na to, czy byśmy mieli jakiegoś znajomego, by nam zawyżył, czy nie, to nic nie daje, ponieważ procedury są takie, jak powiedziałem, i innej możliwości nie ma. Można zaakceptować te procedury, bo to jest ustalone przez Dyrekcję Generalną Lasów Państwowych i Ministerstwo Ochrony Środowiska, albo się z tym nie zgodzić i nie, nie przyjąć. Trzeba sobie zdawać sprawę, że w te obiekty, z racji tego, że była wcześniejsza zgoda radnych w poprzedniej kadencji, żeśmy zainwestowali, załatwiliśmy, załatwiliśmy Ten sponsorów, żeśmy wyremontowali, wymienili trzy bramy i żeśmy docieplili w jednej części. Mamy pomysł, jak zrealizować to w części za sponsorskie pieniądze, w części, gdzie byśmy chcieli przeznaczyć dla sołectwa też kawałek, to za unijne i można tam zrobić kawał, piękne miejsce w centrum Choczewa. Mamy oczywiście działkę osiemnaście hektarów i tam moglibyśmy budować, ale trzeba pamiętać, że nie mamy pieniędzy. Tych działek nigdy nie sprzedamy, bo ich nikt nie kupi, bo mamy wiele działek bardziej atrakcyjnych i ich też nikt nie chce kupić. To, to mamy wybór. Albo, bo jest jeszcze taka procedura, że możemy oczywiście kupić to w przetargu. Ja wiem, że radni byli w Gdańsku u dyrektora, ale ja też dzisiaj rozmawiałem z dyrektorem, bo sam do mnie zadzwonił i powiedział, że to jest jedyna formuła taka, na którą on się zgadza, jak nie, to będzie to w przetargu publicznym. I trzeba sobie zdawać sprawę, że innej możliwości nie ma. Możemy oczywiście za pół roku się stamtąd wyprowadzić, bo to nie dyrektor decyduje, czy będziemy tam pół roku, czy więcej. Natomiast panie nadleśniczy, bo też dzisiaj tam mieliśmy spotkanie, stąd wiem o wizycie i wiem o tym, co, co się działo. Panie nadleśniczy też musi się te, tego w jakiejś formie, jako dobry gospodarz, pozbyć. Albo zamienia tak, jak była zgoda, albo sprzedaje. My nie mamy pieniędzy. Mamy tutaj do zrobienia oczyszczalnię pasa północnego, kanalizację. Natomiast gmina musi wy, wypełniać statutowe obowiązki, czyli zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo. Mówienie, że strażacy są dobrze wynagradzani, że muszą, bo dostają pieniądze, to to jest nieprawda, mówię od razu, bo to są akurat społecznicy. Ja z przyjemnością mogę zrobić potem spotkanie, bo mamy cały pięcio- czy sześcioletni program, bo już wczoraj był problem na komisji z wozem strażackim dla Sławyszewa i my możemy ten program stworzyć razem i tą straż utrzymać i rozwinąć. Myślę, że strażacy mogą też zdeterminowani zrezygnować i wtedy będziemy mieli problem jako wszyscy, nie tylko jako gmina. Oni, oni nic nie muszą, to jeszcze raz podkreślam, bo to jest praca społeczna. Natomiast my jako gmina musimy. I to jest akurat w takich, w takiej kolejności. Chcę powiedzieć, że nie powinniśmy dyskutować, bo najwięcej emocji wzbudził operat szacunkowy. Nie możemy dyskutować na temat zrobić tak, siak, inaczej. Prawo mówi o jednym. Można zrobić to tylko w takiej formie, a nie w innej, jak tłumaczyłem przed chwilą.
Ja wiem, że niektórzy radni nawet chodzą do sołtysów, nie dawajcie pieniędzy, nie dawaj pieniędzy strażakom czy innym. To jest, to jest działanie na niekorzyść gminy. Tutaj mamy piękny obiekt, gdzie się odbywają też treningi, bo trzeba sobie zdawać sprawę, że strażnica y, kopalińska właściwie tylko stoi samochód. Strażnica Słajszewska stoi tylko samochód. Sasińska nie wspomnę, bo trzeba było odciąć działko, żeby samochód, który zdobyli strażacy, yy, mógł, mógł się schować do garażu. Czyli mamy program, jak doprowadzić straż gminną i pożarną gminy do takiego wyglądu dwudziestego pierwszego wieku, a nie jak za komuny. I wydaje mi się, że nasz program, znaczy nie mój, strażacki, który jest bardzo realny, yy, zrobiony do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jest realnym programem i myślę, że wspólnie, zresztą przez te cztery lata pokazaliśmy, jak straż się odmieniła. Mówicie, że dwieście osiemdziesiąt tysięcy to jest bardzo dużo y, pieniędzy, y, komisja budżetowa, że to jest w ogóle ponad. Ja chcę powiedzieć, że jak mamy tutaj kontrolę, to oni pytają się, czy się nie pomyliliśmy o zero, bo wyszkolenie strażaków jest tak wysok-, na takim wysokim poziomie, że tam powinno być dwa miliony, a nie dwieście osiemdziesiąt tysięcy. To jest ważne. I my jako radni, wy jako radni powinniście to docenić. Ich wysiłek, bo to nie jest tylko, że jadą do pożaru i dostają te, co boli najbardziej, te dwadzieścia złotych, z którego jeszcze oddają na zarząd. Ale ważne jest, że oni po tym pożarze, jak przyjeżdżają, to jeszcze ileś godzin doprowadzają ten sprzęt do możliwości wyjazdu za chwilę. Czyli, ale za to już nie dostają tych dwudziestu słynnych złotych, które tak bolą. Ja uważam, że to jest żenujące, że ja o tym muszę opowiadać i że na komisjach o tym rozmawiamy. To są żadne pieniądze w porównaniu z tym, że tam działają y, cztery jednostki, trzy, cztery, pięć, sześć samochodów i my wydajemy i pięćdziesięciu paru strażaków, sześciu, sześciu, sześćdziesięciu pięciu strażaków, którzy poświęcają swój wolny czas, swoją energię na to, żebyśmy my byli wszyscy bezpieczni. Znam przypadek jednego z mieszkańców, który był taki przeciwny, przeciwny, dopiero jak mu się zaczęło komin palić, jak to pan powiedział, panie Kozłowski, że trzy aż samochody jadą. Te samochody nie wysyłają nasi strażacy. To wysyła dowódca z Wejherowa i on ustala, ile samochodów do danego pożaru i ma pojechać. I one jadą. Jakby powiedział, że cztery, to pojechałyby cztery. Tak to wygląda. I tutaj strażacy nikogo nie naciągają, ani nic, bo wiele pieniędzy. Ja mogę powiedzieć, że jak zastałem straż, to na kontach poszczególnych jednostek nie było praktycznie pieniędzy.
Teraz jak spotykamy się raz, na, raz w roku na takich zebraniach sprawozdawczo-wyborczych czy sprawozdawczych, to nie są wyborcze, to pokazują, ile w skali roku potrafią zdobyć pieniędzy. To jest naprawdę przyjemne. Zawsze jest tam po kilkanaście albo po kilkadziesiąt tysięcy złotych. To, to, tego kiedyś nie było. Jak zostałem wójtem, to nawet aparatów tlenowych nie było za wystawą. Dzisiaj wszyscy mają badania, dzisiaj się szkolą. Oni mogliby w tym czasie siedzieć z pilotem i walić fotki, yy, przełączać kanały. Mogliby leżeć, a, a im się chce iść do remizy i czyścić te węże, yy, inne rzeczy, yy, trenować. To są, to jest ich wysiłek. Po pracy lecą. Pracują, zrywają się, przecież im pracodawca nie płaci, a w tym czasie on dostaje dwadzieścia złotych, z czego jeszcze oddaje i naraża życie, bo znamy wypadki, że w niektórych pożarach, akurat nie w naszej gminie, ale za mojej kadencji zginął strażak w, inny, w innej gminie i nie dostał nawet odszkodowania, bo nie miał badań aktualnych. Czyli my tutaj tego wszystkiego strażacy pilnują i pan Krzysiu z ramienia gminy. Te budżety są minimalne, żeby utrzymać sprawność. To powinny być tak naprawdę większe pieniądze. Jeżeli mówimy o tym miejscu, to to jest taki, takie kluczowe miejsce, ponieważ jest to jednostka z najlepszą klasyfikacją, tak? Kategorią i to już jest praktycznie jak zawodowa.